Pamiętasz historię o człowieku, który tak długo używał kalkulatora, że kompletnie zapomniał, jak się mnoży, nawet 2 razy 2? Dziś tym kalkulatorem jest sztuczna inteligencja, a mnożeniem twoje własne myślenie. Skoro sztuczna inteligencja napisze za ciebie maila, wymyśla jadłospis czy stworzy plan działania, to po co się wysilać? Ale mózg, który nie musi myśleć, reaguje jak mięsień, zanika, a przynajmniej zanika jego zdolność myślenia. I w ten sposób oddaje swoją niezależność, czasem nawet tego nie zauważając. Najpierw AI ci coś podpowie, potem poprawi, potem załatwi, a na końcu przestajesz wiedzieć, kim jesteś bez tej maszyny. Pamiętaj, twój mózg potrzebuje aktywności, konfliktu, decyzji, kreatywności. Jeżeli to wszystko zlecisz AI, tracisz nie tylko te umiejętności, ale też odwagę do własnego działania. No bo skoro maszyna robi to wszystko za ciebie, to w którymś momencie przestajesz wierzyć, że sam potrafisz. Nigdy do tego nie dopuść. Obejrzyj cały mój film na kanale YouTube o szansach i zagrożeniach właśnie w erze sztucznej inteligencji.